Dzień dobry, witam was moi drodzy bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Wojak. E, witam w takim materiale troszkę nadprogramowym, że tak powiem. E, mianowicie dzisiaj zajmiemy się karnetem bojowym trzeciego sezonu e, Call of Duty Vanguard, a także Call of Duty Warzone. E, dopiero tak naprawdę teraz mam taką chwilę, gdzie mogę się tym karnetem zająć, <clears throat> e, ponieważ sezon trzeci wyszedł jeszcze pod koniec kwietnia, tam dwudziestego szóstego czy tam dwudziestego siódmego, e, więc e, tak naprawdę dopiero teraz mogę tutaj ten karnet wam pokazać, ale stwierdziłem, że zrobię to, żeby tej tradycji stało się zadość, że te karnety wam pokazuję. E, tym bardziej, że sam nie byłem do końca do tego sezonu przekonany. E, ta Godzilla to jest też coś, z czego ja nie byłem zachwycony i jakoś tak nie miałem ochoty się do tego zabierać. No i też troszeczkę nie miałem czasu i nie wiem kiedy tego zrobić, tak jak wam mówiłem. W końcu stwierdziłem, że zrobimy to sobie teraz. Także właśnie o to, o to jest. Żeby bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. <clears throat> Bonusem startowym jest skórka do Daniela Górska Noc. E, tutaj jeszcze wcześniej, o, pojechałem na setny level. E, mamy skórkę do Mateo. Następnie Narwaniec również do Mateo. E, Górska Noc, skórka do Daniela. Żeton podwójnych P D broni. E, P D sezonu trzeciego. Kompleks maszyny, schemat do strzelby, na linii wizytówka, e, centrala wizytówka, P D broni podwójne, bezpieczna przystań talizman, e, dalej naruszenie B H P, schemat do karabinu szturmowego, punkty kod za darmo, podwójne P D, e, atak tarczownika, to jest prezentacja M V P. To coś tam było widać, ale tutaj jakoś zawsze mam jakieś problemy, że mi to szwankuje. <clears throat> Ostatni nabój wizytówka, e, ziemiste okopy, skórka do Konstance, dalej mamy na części naklejka, kolejne codpointsy. Przypominam, że w każdym karnecie jest ich tysiąc trzysta, żeton podwójnych P D broni na godzinę, parametr roboczy emblemat, e, dalej podstaw, to jest nowa broń, M dziewiętnaście szesnaście, e, na dwoje babka wróżyła gesty, e, podgląd można zrobić, a no, tylko tak. E, dalej mamy punkty kod kolejne, e, transmitter, e, schemat do pistoletu, bardziej do rewolweru. E, dalej wstępny szkic wizytówka, odziany w skóry skórka do Wade'a, podwójny strzał naklejka, dalej żeton podwójnych P D na czterdzieści pięć minut, punkty kod, staromodny schemat do strzelby, podwójne P D broni, wyluzuj kowboju, poza.
No, no, nawet spoko. <clears throat> To tu jeszcze mamy tajny tytuł. Dalej, sielski schemat. To jest chyba do tego Type'a, tak? Type sześćdziesiąt trzy chyba ta broń się nazywa. Nie, Type sześćdziesiąt trzy to był w Cold Warze. E, albo do Stena. E, dalej, e, szerokie spojrzenie, kolimator. Dalej, P D piętnaście minut. E, Padmavati, skórka, blask pustyni. Dalej, Nikita A V T, kolejna nowa broń, punkty kod, z zimną krwią wizytówka, zegarek solarium, półkowy, schemat do karabinu wyborowego. E, dalej mamy dwa X P, podwójne P D broni na czterdzieści pięć minut, rdzeń reaktora wizytówka, <clears throat> rdzawy żar do R K M-u schemat, safe, emblemat, esencja lasu, e, skórka do Shigenoriego, e, kolejne cod pointsy, wysokie napięcia, schemat do karabinu szturmowego, P D na godzinę, e, zwykłe nie do broni, e, ustawienia fabryczne wizytówka, e, poliwinyl, pistolet maszynowy, schemat, P D na piętnaście minut, rozszyfrowanie emblemat, darmowe sto cod pointsów, zbrojne ramię wizytówka, e, z-, e, zimowa szeptucha Polina, skórka, dalej mm, napięcie wyjściowe schemat, e, ostrze rewolucje mamy emblemat, żeton podwójnych P D, piętnaście minut, bagnet, e, dalej mamy do karabinu schemat, kolejne cod pointsy, podwójne P D broni na godzinę, tak, na godzinę. E, mamy też, e, żeton podwójnych, e, co to jest, wstrząs, e, wstrząs mózgu naklejka, rdzeń fuzyjny, e, schemat. O, w sumie ciekawy, ciekawy schemacik, nie powiem, podoba mi się. Mm, chociaż oczywiście no, z drugą wojną światową to nie ma za wiele wspólnego, nie? E, dalej, płaszcz, skórka do Rolanda. E, celownik, o to jaki sensowny celowniczek. E, dalej, bo tak zwykle jakoś nie byłem przekonany, też wam to wielokrotnie gdzieś sam wspominałem przy okazji karnetu, że jakoś mi te celowniki w karnetach nie przekonują, tak? Ten jest całkiem w porządku. Dalej mamy wojskowa jakość zegarek, podwójne P D na trzydzieści minut, przemoczony wizytówka, ee, liniowiec i znowu mamy takie troszkę świecące tutaj przy lufie, jak przy tamtym pistolecie maszynowym, z gwiazdką białą aliancką. No ciekawy, ciekawy. Dalej, punkty kod kolejne. <clears throat> Osobliwy emblemat. Podwójne P D broni na trzydzieści minut. Grzech kardynalny talizman. E, Solange, skórka, zielona strażniczka. Dalej utracona krew, karabin snajperski, wykon, to jest M V P i naklejka, okej.
Ciekawe są te tutaj różne pozycje i prezentacje. Dalej tych prezentacji M V P. Żeton podwójnych P D na godzinę. Punkty kod kolejne. Bombardowanie zapalające naklejka. Dalej ryzyko popłaca. Schemacik taki, proszę bardzo. Dalej, gdzie tu, tutaj jesteśmy. Cęgi wizytówka, P D broni, nagły atak emblemat, pełna ochrona skórka do Lukasa. Taki pistolecik, proszę bardzo. Mm, fe, fotonowy fantom, punkty kod, podwójne P D piętnaście minut, wybuchowy sezon, talizman. O, to akurat fajny talizman, taki granacik sobie można tutaj do broni przywiesić. Ciekawa sprawa. Dalej mamy e, izotopowy. Takie bardzo laboratoryjne są te schematy. Tak mi się kojarzą właśnie z jakimiś eksperymentami czy z czymś. No chociaż oczywiście no drugowojenne to za bardzo nie jest, no ale to już raczej nikogo nie dziwi. E, izotopowe kamień szturmowy George. <clears throat> Dalej gruchot naklejka. Podwójne P D broni na godzinę. Krwawy sekret, emblemat. Nordyckie słońce, broń do walki wręcz. Taka siekierka, właściwie toporek. Mówiąc bardziej precyzyjnie. Dalej e, mamy skórkę do Beatrice, wysłupłane ciepło, e, kod pońcy, żołnierski lód wizytówka, miedziany oddech e, zegarek. Podobny był e, chyba w Modern Warfare. Tak coś mi się kojarzy. Dalej mamy pozę na buzowanie i przerwa techniczna emblemat. Mo- można tą pozę zobaczyć. Można. Ja się te pozy wydają ciekawe. Tutaj to są. O! Oksydowana mieszanka. Ka- schemat do karabinu szturmowego z tłumikiem. Nawet ładny. Dalej P D na godzinę. Bombastycznie talizman. Kod points darmowe. To już ostatnie w tym karnecie. Wielki plan wizytówka. No i za setny level taka skórka do Daniela. Duch przodka. Proszę bardzo. Też taki mało drugowojenny. E, Potem mamy jeszcze Imperium Płazów, karabin szturmowy Able, proszę bardzo. I Mistrz Pojedynków tytuł. E, także tak, moi drodzy, prezentuje się karnet bojowy trzeciego sezonu Call of Duty Vanguard i Call of Duty Warzone. E, tak jak wam mówiłem, e, dopiero teraz mogę wam tutaj go pokazać. E, no i co, dziękuję bardzo serdecznie za uwagę, mam e, nadzieję, że się podobało. Mm, ja wam już dziękuję za uwagę, a także za wszystkie łapki w górę oraz za wszystkie komentarze. Wszystkiego dobrego, e, do następnego materiału, zdrowia, trzymajcie się, cześć!